Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z MotoGP. Witam w Assen. Jest to kolejny bardzo fajny i tutaj myślę ciekawy tor. Zobaczmy sobie naszego laptopa. Mamy informacje jak najbardziej przeczytane, więc nie musimy tego wszystkiego już tutaj czytać. Mamy wszystko jak najbardziej e, w porządku jest. E, mamy ulubiony zespół, mm, tutaj no Moto trzy, no nie, no to nie jest ulubiony zespół, oczywiście ulubionym, ogólnie moim ulubionym zespołem w MotoGP jest, e, są dwa, albo nawet trzy. E, jest Yamaha, Ducati i oczywiście Honda. No to zespół e, Honda ogólnie jest takim moim ulubionym zespołem. Lubię te barwy. Jeżeli chodzi o Yamahę, to jak najbardziej Valentino Rossi, Lorenzo, no klasa sam, sama w sobie. E, no i Ducati, Dovizioso, no zawodnicy rewelacyjni, naprawdę no super zawodnicy, ja bardzo ich lubię i bardzo ich cenię. E, moi drodzy, mamy informacje, które oczywiście są przeczytane. E, Jorge Lorenzo prowadzi jak na razie, Marc Marquez druga pozycja, Dani Pedrosa czwarty, no średnio mu to idzie. E, no i Moto trzy, widzimy tutaj informacje, nieważne. Dobra, moi drodzy, zajrzyjmy sobie do kalendarza. Mamy tutaj tych wyścigów bardzo, bardzo dużo, tak więc będzie na pewno bardzo ciekawa walka w Assen. No i rozpocznijmy sobie ósmą, runda dziewiąta. Chciałem powiedzieć już ósmą rundę. Runda dziewiąta, tak więc moi drodzy, rozpocznijmy sobie może wyścig. Znajdujemy się, jak już doskonale wiecie, w klasie Moto dwa. Mamy także informację o kierowcy. Powiem tak, e, chciałbym sobie zobaczyć, tylko tutaj mamy jakiś padok. E, widzimy, że padok różni się od padoku w klasie Moto trzy. Pewnie lepiej będzie wyglądał ten Moto, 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 Moto oczywiście, MotoGP. E, licencja kierowcy. Tak wyglądamy. Portret. E, aha, czyli możemy sobie zmienić naszego zawodnika, możemy jeździć kobitką, nawet drugą kobitką, trzecią kobitką, ale nie. My tego robić nie będziemy. Mamy tego zawodnika i tym zawodnikiem będziemy jeździć dalej. Tutaj mamy wszystkie informacje, wiek jak najbardziej w porządku, kraj, numer, styl i te sprawy, styl jazdy. No tutaj ewidentnie no jest to Marc Marquez, ja ten styl jazdy lubię. No i tutaj myślę, że jak najbardziej zostaniemy przy tym stylu i nic nie będziemy zmieniać. Przejdźmy sobie do biura i do kalendarza. Rozpocznijmy sobie um, oczywiście wyścig. Jak na razie poziom trudności zostaje, chociaż e, rozpocznij wyścig, opcje i opcje wyścigu. Mamy trudny poziom, e, trudny poziom trudności, później jest już tylko symulacja. No i jak na razie zostawmy tak jak jest. Zobaczmy sobie jeszcze pomoc w jeździe. Mamy automatyczne hamulce wyłączone, łączone hamulce włączone. Tutaj no jednak to jest ważne, ponieważ czasami hamuję tylko przednim hamulcem, jest bardzo ciężko. Wspomaganie kierowania jest wyłączone, pozycja za automatyczna, linia jazdy tylko zakręty, skrzynia biegów półautomatyczna jak najbardziej zostaje, kontrola trakcji damy sobie wysoką, więc zmienimy sobie trochę poziom trudności, będzie minimalnie ciężej się jechało, ale jak najbardziej powinno być spoko.
I oczywiście Valentino Rossi, tak zwany doktor. No, myślę, że doktor dobry. Runda ósma. Znajdujemy się w Assen, jest to Holandia, więc, więc tor, no, jak najbardziej doskonale wam wszystkim znany. Myślę, że każdy ten tor zna. Pochmurna pogoda, cztery kilometry na godzinę prędkość wiatru, kierunek północny oczywiście, jak widzicie. No i temperatura powietrza całkiem przystępna, dwadzieścia cztery stopnie, temperatura toru trzydzieści sześć stopni. Okej, znajdujemy się już na torze. Zobaczmy sobie jeszcze rozwój motocykla. Mamy jeden poziom, myślę, że tutaj hamulce jak najbardziej sobie zrobimy. Potem, kiedy będziemy już w klasie moto, e, oczywiście w klasie MotoGP, e, tam będziemy jeździć przynajmniej cały sezon jeden, jednym tam zespołem, później ewentualnie z dwa sezony, jakiś tam sezon, e, dwa sezony, oczywiście chodzi mi o ten motocykl, ten wymarzony, czyli na przykład Honda albo Yamaha albo Ducati. Wtedy myślę, że motocykl będzie na maksa zrobiony, ale okej, moi drodzy, zobaczmy sobie, jak wygląda sesja kwalifikacyjna. Przesuńmy sobie troszeczkę czasu. Mniej więcej czasy są już takie akceptowalne, więc, więc przejedziemy sobie, tutaj mamy informację, to nie. Przejdźmy sobie na tor i zróbmy sobie jedno okrążenie sesji kwalifikacyjnej. Tak więc widzimy, że całkiem fajnie wyglądają nowe, nowe oczywiście tutaj widzimy rękawice i, i, i nowy, nowe buty. Bardzo, bardzo przyjemnie to wygląda. Kontrola trakcji jest na pełną, nie jest na, przepraszam, na wysoką, a nie na pełną, więc, więc trochę ją, troszeczkę ją zmniejszyliśmy. Powinno być teraz no, troszeczkę bardziej realistycznie. Mam nadzieję, że tutaj jak najbardziej będzie w porządku. Zobaczymy, jak będzie wyglądać to okrążenie kwalifikacyjne, czy damy sobie radę. Myślę, że jak najbardziej. W końcu w sesji kwalifikacyjnej przeważnie radzimy sobie bardzo dobrze. No a sam tor w Assen jest całkiem niezły, troszeczkę za szeroko wyjeżdżamy. Jest Rabat, który widzimy teraz, no, wyprzedził nas tutaj ewidentnie. Już tracimy sześć dziesiątych sekundy, więc ten spory błąd kosztował nas właśnie tyle, tyle cennych sekund, co oczywiście dla nas nie jest dobre, ale tutaj mam nadzieję, że delikatnie się zbliżymy i że tutaj jednak ten czas będzie całkiem niezły. Jest troszeczkę lepiej, o dwie dziesiąte poprawiliśmy o półtorej, w sumie o, o półtorej dziesiątej sekundy, Zobaczymy, jak będą wyglądać kolejne, kolejne tutaj zakręty. Niezwykle dla nas będzie to istotne, aby tutaj no, pojechać dobrze w tym, w tej sesji kwalifikacyjnej w Assen. Widzimy, że bardzo ładnie wyglądają te trybuny, bardzo fajnie wygląda niebo, naprawdę jedzie się bardzo, bardzo przyjemnie, dużo szybciej, teraz zobaczmy, dużo lepsza prędkość, naprawdę radzimy sobie dobrze. No i nie wiem, czy nie będzie trzeba może za jakieś trzy cztery odcinki włączyć symulacji najwyższego poziomu trudności. No zobaczymy, powiem tak, nie będzie to, nie będzie to na pewno łatwe, a i tutaj jedna sekunda, jedna sekunda kary, no niestety. Tak więc jest pozycja trzecia, ale teraz zróbmy, może będzie to lepszy rezultat, może uda się coś tutaj ugrać, może uda się zrobić lepszy czas niżeli ten właśnie z pierwszego okrążenia. Tutaj widzimy bardzo blisko zawodnik, aż otarłem się o niego. Niezwykle, niezwykle to było niebezpieczne. Tutaj widzimy bardzo agresywna jazda, troszeczkę, troszeczkę za szeroko. Wyjeżdżamy po raz kolejny, no i zobaczmy, jaki będzie międzyczas. Marquez, ten młodziutki zawodnik, niezwykle, niezwykle dobry a, i szybki. A, a teraz jedziemy naprawdę bardzo dobrze, co mnie oczywiście bardzo mocno cieszy. Prawy, bardzo szybki zakręt, ponad dwieście kilometrów na godzinę. No, tor niezwykle fajny, taki szybki, pozbawiony takich bardzo wolnych, ciężkich zakrętów. Tutaj naprawdę można się wyżyć na tym torze. Można przede wszystkim pokazać, kto jest bardzo, bardzo szybki. No i zobaczmy dohamowanie, a troszeczkę za szeroko, ale wyjeżdżamy i tak całkiem dobrze. A kolejny prawy zakręt, delikatnie ścinamy, ale na całe szczęście nie ma żadnej kary. Kolejne, kolejne zakręty powinny być już dużo, dużo lepiej przez nas pokonane. No i wyjeżdżamy w taką sekcję dosyć mocno, mocno krętą. Zobaczmy, jest dużo lepiej. O jedną dziesiątą sekundy poprawiamy a, czas. Tutaj naprawdę jedziemy bardzo, bardzo szybko. Całkiem, całkiem niezłe to okrążenie. Wydaje mi się, że jedno z najszybszych na tym torze. A no i zobaczymy kolejny, tutaj widzimy znakomity prawy, kolejny lewy zakręt. Troszeczkę przesadziliśmy w tym ciężkim zakręcie, jaki będzie międzyczas. Zobaczmy, jest pierwsza pozycja, bardzo, bardzo dobrze. A nie przeszkadzajmy tym zawodnikom, zjedźmy tutaj do prawej strony. No i tutaj widzimy, że walczą jeszcze pomiędzy sobą, więc powrót do pit stopu. A mamy nowy pakiet, więc możemy go wykorzystać. Mamy hamulce, zawieszenie. Myślę, że jak najbardziej zawieszenie. Ok. No i zobaczmy sobie, jak będzie wyglądać dalsza część sesji kwalifikacyjnej. F cztery, czy nas ktoś pokona? No będzie im ciężko, naprawdę pojechaliśmy znakomicie. Nie spodziewałem się, no widzimy ewidentnie, pół sekundy, pół sekundy, naprawdę przejdźmy od razu do wyścigu. Więc no wygląda to e, dobrze. Wygląda to dobrze. Nie wiem, czy na kolejny wyścig tak na próbę nie włączę sobie symulacji. E, będzie wtedy dużo ciężej. Przejdźmy sobie dalej.
Okej, tak więc moi drodzy, zapraszam was bardzo serdecznie na wyścig. Startujemy z pozycji pierwszej. Okej, tutaj nic już nie mamy do zrobienia. Motocykl jest zrobiony na maksa, więc wystartujmy. Zobaczmy, jak wygląda tutaj linia na starcie. BERT, Zarco, Lowes, Rabat, Rins, Folger, Simon, Luthi. E, widzimy Kallio dziesiąty, Cortese jedenasty, Nakagami dwunasty, Simon trzynasty, Corsi, a dopiero czternasta pozycja, Marquez, młodziutki Marquez z numerem siedemdziesiątym trzecim, dziewiętnasty. No i ostatni Rafin, no zawodnik ze Szwajcarii, e, słabiutki czas sesji kwalifikacyjnej. Moi drodzy, rozpocznijmy ten wyścig. Mam nadzieję, że wyścig niezwykle emocjonujący. Tak więc troszeczkę słaby start i od razu wyprzedzają nas zawodnicy. Zobaczmy, Lowes i Zarco już przed nami. Będzie niezwykle ciekawa walka. Tutaj widzimy prawy zakręt, bardzo, bardzo ciężko. Wyjeżdżamy troszeczkę na pobocze. No tutaj na te tarki naprawdę niebezpieczne jest Rins. Tutaj wciskamy się po raz kolejny. Dohamowanie niezwykle trudne. Jest Rabat przed nami, jest przed nami Zarco. No, zawodnicy klasowej, e, światowej, wręcz powiedziałbym, klasy. Tutaj trochę przejęzyczenia, ale, ale myślę, że mi wybaczycie. E, Więc światowa klasa zawodników. Rabat przed nami, trzeci Rins, piąty, pół sekundy straty. E, Naprawdę ciekawie zapowiada się sam wyścig. E, Prawy, bardzo szybki zakręt do hamowania tego kolejnego lewego. E, Tutaj widzimy, że Rabat troszeczkę, troszeczkę wolniej. Kolejny prawy zakręt, wciskamy się tutaj, całkiem ciekawie to wygląda. Jest pozycja przed Rabatem, czy jednak nie? Jednak Rabat, jednak BERT. Tak jest, polski zawodnik. Tutaj widzimy lewy zakręt, w lepszej sytuacji jest Rabat, jest jednak przed nami, chociaż teraz prawy zakręt, troszeczkę lepsze wyjście naszego zawodnika, czy jednak Rabat będzie miał lepszą prędkość? Jest pozycja, która jednak czwarta, chociaż tutaj prawy zakręt cały czas, zobaczmy od zewnętrznej, jednak Rabat przed nami, no cały czas bardzo, bardzo szybko jedzie ten motocyklista, moi drodzy. Ciekawa, ciekawa, wręcz powiedziałbym bardzo interesująca walka, dohamowanie do tego lewego zakrętu, niezwykle trudne, wyprzedzony Rabat, jednak nie, jednak przed nami. Na całe szczęście nie ma żadnej kary. Nie, tutaj błąd, delikatny błąd, a i na dohamowaniu, no to będzie kosztowało mnie około sekundy, nawet półtorej. Więc musimy teraz mocno, mocno się postarać. Widzimy, że no, kolejni zawodnicy nas chcą wyprzedzić. A kolejny tutaj widzimy niezwykle ciężki tor, niezwykle ciężki obiekt. Będzie bardzo trudno tutaj ich teraz dogonić, ale się postaramy, moi drodzy. Prawy zakręt, bardzo blisko jest Rabat, bardzo blisko jest Lowes.
No tutaj widzimy, że naprawdę nieźle, nieźle wyglądają te wyścigi. Dużo bardziej ciekawe niżeli w MotoGP trzynaście. Tam jeździliśmy bardzo dużo, ale te wyścigi nie były aż tak ciekawe. Tutaj jest ciężko. Trzeba się starać. Z tyłu widzimy bardzo zawziętą walkę i, i wydaje mi się, że, że naprawdę tam dzieje się także z tyłu bardzo dużo, ale my na całe szczęście jedziemy tutaj po poboczu, no i na całe szczęście nic się nie dzieje. Udaje nam się utrzymać na, na tym optymalnym torze jazdy, e, tak więc super, naprawdę bardzo dobrze. Dohamowanie, jest Rabat przed nami, a i delikatnie, delikatnie zbyt szeroko. A czwarta pozycja to jest naprawdę bardzo dobra pozycja, zważywszy, że nie mamy żadnej kary. Możemy jeszcze z tymi zawodnikami walczyć. Sześć okrążeń tego wyścigu, o tym jeszcze nie mówiłem, ale myślę, że każdy z was to doskonale widzi. Moi drodzy, kolejny prawy, szybki zakręt. Zobaczmy, jest dużo szybciej, jest trzecia pozycja, a więc zyskujemy pozycję na rzecz właśnie Rabata. A przed nami jest Zarco i Lowes. No, niezwykle, niezwykle utalentowani kierowcy, niezwykle utalentowani zawodnicy. Prawy, kolejny lewy zakręt, wyjeżdżamy na prostą, no i zobaczmy, jest lepsze wyjście polskiego zawodnika, ale ta prędkość motocykla jest troszeczkę zbyt wolna. Bert trzeci, Rabat jest czwarty, dohamowanie do prawego pierwszego ciężkiego zakrętu, cały czas walka pomiędzy zawodnikami przed nami, naprawdę na to patrzy się z dużą przyjemnością. Ehm, widzimy, że cały czas tutaj niezwykle interesująco zapowiada się walka o Mistrzostwo Świata, a właśnie w klasie Moto dwa. Na całe szczęście ta Moto trzy już jest daleko z tyłu, więc, więc tutaj jesteśmy w klasie wyżej. Widzimy Zarco i Lowes, to z tymi zawodnikami będziemy walczyć o pozycję, będziemy z nimi walczyć o pozycję w klasyfikacji generalnej. Oczywiście mają bardzo dużą przewagę, aż powiedziałbym kosmiczną, nie do odrobienia, ale jednak my przyszliśmy z zerowym dorobkiem, więc naprawdę tutaj trzeba, trzeba mieć to także na uwadze. Troszeczkę za szeroko wyjeżdżamy, ale na całe szczęście na tyle bezpiecznie, że udaje nam się utrzymać pozycję. Zobaczmy wyjście z prawego zakrętu. Przewaga to około sekundy czterech dziesiątych nad Rabatem, który jedzie na czwartym miejscu. Tutaj widzimy, że naprawdę jedziemy dobrze, a i błąd delikatny, no to było niebezpieczne. Duży, duży problem na wyjściu z tego zakrętu, na, na wejściu nas delikatnie wyniosło, przez co to cały czas szło za nami przez cały zakręt, ale na całe szczęście udało się opanować sytuację. Moi drodzy, prawy zakręt, bardzo szybki. No i zobaczmy teraz kolejny prawy. Widzimy, że zawodnicy walczą ze sobą, naprawdę tu walka jest przez cały, cały e, czas. Ścinając delikatnie te zakręty, możemy narazić się na karę, której oczywiście bardzo, bardzo e, nie chcemy. E, no ale zobaczymy, czy, czy tutaj będziemy w stanie bez żadnej kary pojechać. Moi drodzy, Zarco i Lowes są przed nami.
Czwarty jest Rabat około, aj błąd, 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 troszeczkę za szybko i uślizg, ależ niebezpiecznie. Wow, no to było niezbyt, niezbyt dobre, moi drodzy. Pozycja druga, więc tam ewidentnie coś się stało. Czy mogę zobaczyć powtórkę? E, wolna kamera, restart cele, nie mogę chyba tego zobaczyć. Więc tutaj widzimy wypadek, no to było bardzo niebezpieczne. Druga pozycja, przed nami jest Rabat, więc wykorzystał sytuację, tam chyba e, w trójkę wywróciliśmy się, no to było bardzo niebezpieczne. E, I to był mój błąd, zagapiłem się, moi drodzy, zagapiłem się, naprawdę niebezpieczny, niebezpieczny e, wyczyn. Jest Folger trzeci, więc niezwykle ciekawie zapowiada się końcówka tego jakże emocjonującego wyścigu. Niezwykle tutaj emocjonująco zapowiada się walka z Rabatem, który jest oczywiście, jak widzimy, na pozycji pierwszej. On cały czas był czwarty, ale przez ten wypadek no jest, jest tutaj na pierwszym miejscu. Moi drodzy, czwarte okrążenie. Cały czas walczymy o tą pozycję, o pozycję pierwszą. Na szczęście nie ma żadnej kary. Jest Lowes na trzecim miejscu, wyprzedza Folgera, który był moment, w momencie na, na podium. No ale na całe szczęście udaje się tutaj walka tego zawodnika. Prawy zakręt, bardzo, bardzo szybko zbliżamy się do Rabata, który jedzie na pozycji, moi drodzy, pierwszej. Jest delikatny kontakt, bardzo blisko jest Rabat, bardzo blisko polski zawodnik tego, tego motocyklisty. No i tutaj widzimy dohamowanie tego prawego zakrętu. Jest tutaj wyjście delikatne za szeroko Rabata i udaje się, jest pierwsza pozycja. No bardzo, bardzo ciekawy wyścig, niezwykle, niezwykle ciekawa walka. Bardzo się cieszę, że ten wyścig tak wygląda, tak, a nie inaczej. Kolejny prawy zakręt, tutaj naprawdę jest to całkiem dobrze wyglądający wyścig. Zaidi Kraksa, dwudziesty, dwudziesty dziewiąty zawodnik, troszeczkę za szeroko wyjeżdżamy, zobaczmy, jest Rabat tuż, tuż za nami. Musimy mieć się na baczności, to jest bardzo utalentowany zawodnik. No i powiedziałbym, że bardzo długi wyścig, sześć okrążeń, a naprawdę tutaj jedziemy na granicy przyczepności i tak naprawdę musimy skupić się na tej jeździe, ale wydaje mi się, że możemy spokojnie włączyć symulację, czyli ten najcięższy poziom trudności. W kolejnym odcinku spróbuję, może uda nam się pojechać jeszcze, jeszcze w tych wyścigach lepiej i, i przede wszystkim ciekawiej.
Więc jak najbardziej będę chciał tą symulację włączyć. No i zobaczymy, jak z kontrolą trakcji. Jak na razie muszę się przyzwyczaić do tej pełnej. Potem może włączę na średnią. Będzie się ten motocykl dużo bardziej ślizgał, ale myślę, że będzie naprawdę bardzo ciekawie. Półtorej sekundy przewagi. Myślę, że naprawdę przewaga jest wystarczająca. A tutaj widzimy, że bardzo szybko, bardzo szybko jedzie polski zawodnik i tak naprawdę no, radzi sobie w tym, w tym jakże ciekawym wyścigu. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze i pewnie. No, ale błąd, błąd był. Błąd był ewidentny. Szóste okrążenie, szóste okrążenie tego wyścigu, prawy zakręt. Widzimy, że zwiększamy cały czas przewagę nad drugim Rabatem. Lowes jest trzeci, ta, ta strata już Lowesa to około trzech sekund, więc wystarczająco duża, aby spokojnie tutaj jechać do, do końca tego wyścigu na tej pierwszej bezpiecznej pozycji, utrzymać tą pozycję i aby Rabat nas nie wyprzedził. Zobaczmy, jaka przewaga, spokojnie, spokojnie dajemy sobie radę, więc tak naprawdę jest dobrze. Naprawdę jest dobrze. A zobaczmy przewagę trzy i pół sekundy. Ta przewaga nad trzecim zawodnikiem to około pięciu może sekund, nawet sześciu, więc no bezpieczna, bezpieczna przewaga. Czyżbyśmy pierwszy wyścig w tym sezonie zakończyli na jednym kole? Mam nadzieję, że, że się uda, że w końcu coś tam, coś tam, coś tam będziemy w stanie sobie na tym jednym kole pojeździć. No i tutaj widzimy lewy zakręt, sekcja kolejny prawy, bardzo taki ciężki. Tutaj trzeba dosyć mocno zwolnić, ale także można szybko przyspieszyć, no i na tym zakręcie trzymać pełny, pełny praktycznie gaz, no i tym samym zwiększyć przewagę, która wynosi już około czterech sekund, co mnie bardzo mocno cieszy. cztery i pół sekundy, więc naprawdę bardzo dobrze. Widzimy, że jedziemy dosyć szybko i tutaj całe zakręty pokonujemy niezwykle, niezwykle, no powiedziałbym nawet widowiskowo. Zobaczmy sobie kolejne, kolejne zakręty. No i spokojnie na jednym kole możemy sobie dojechać do końca tego jakże ciekawego wyścigu. Tak więc znakomicie na jednym kole kończymy wyścig. Jesteśmy dosłownie rewelacyjni. Tito Rabat drugi, Johann Zarco trzeci, Lowes czwarty, Rins jest szósty, Folger piąty. No i myślę, że na tym zakończymy. E, tak więc, moi drodzy, widzimy, że Rabat odrabia punkty, Lowes trzeci traci trzydzieści pięć oczek, spada na trzecią pozycję, a my zyskujemy trochę, trochę punktów, jesteśmy na dziesiątym miejscu, jest naprawdę całkiem dobrze.
Chciałem sobie zobaczyć właśnie, jak wygląda celebracja, ale tutaj nie ma nic szczególnego. Fajnie wygląda oczywiście, ale tam nic wielkiego się nie dzieje. A zobaczmy sobie informację. Rossi triumfuje w katedrze sportów motocyklowych. Niemiecki tor niweczy plany, jakie mieli Marquez drugie miejsce i Lorenzo trzeci, którzy znowu nie wygrali. Ken wygrywa wyścig, potwierdzając swoją pozycję jako jeden z najbardziej interesujących młodych kierowców Moto trzy. Imponujący sukces odnosi także Bert w Moto dwa. To jest dobra informacja, jak najbardziej się z tego faktu cieszę. To jest dosyć istotne. Mamy pakiet danych kolejny odblokowany, więc jak najbardziej, najbardziej jest spoko. Zobaczmy sobie, jaki jest kolejny wyścig. Kolejny wyścig to jest niemiecki tor. Długość trzy kilometry sześćset siedemdziesiąt jeden metrów. Tak więc zapraszam Was na niego bardzo serdecznie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!